Cześć, witajcie drogi dzieciaki z Uniwerka. Nazywam się Sławek Jagnyziak i specjalnie dzisiaj dla Was przeczytam wiersz, który nosi tytuł Sportowy plan. No to lecimy. Marzeń doprawdy już mam zbyt wiele. Chyba po pierwsze chcę być bokserem. Nie jakimś zwykłym, takim ze stali. Najlepiej takim jak Muhammad Ali. Być chcę piłkarzem, rządzić w dryblingu i brać wypłaty z funtów szterlingów. Gola za golem strzelać dla Polski. Jak robi Robert to Lewandowski. Pragnę też zostać dobrym pływakiem. Takim, co w wodzie. Nie, nie kajakiem. Kto dzisiaj pływaków nie zna? A ja prześcignę Michaela Phelpsa. I koszykówka ciągle mnie nęci. Na sławę kosza mam wielkie chęci. Ma ona podium we wszystkich sportach. Urosnę wielki jak Marcin Gortat. Z tatą niekiedy jadę na tenis. Mówi, że po to bym się nie lenił. Karci mnie ciągle, już marzyć przestań. Czeka cię jeszcze treningu reszta. I taki to oto wiersz. Bardzo wam dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej.